So we can be free.
Tampa Drift to dziewięćdziesiąty drugi pojazd prezentowany w tej serii. Jak sama nazwa wskazuje, jest to samochód, który opiera się na zwykłej Tampie i został przerobiony na potrzeby driftu. E, samochód wzoruje się na Ford Mustang z rocznika sześćdziesiąt cztery do siedemdziesiąt trzy i na Dodge Dart z rocznika siedemdziesiąt i siedemdziesiąt jeden, no ale też pod względem zmodyfikowania bardzo wzoruje się na samochodzie Kena Blocka, czyli na Ford Mustang Unicorn R T R z rocznika sześćdziesiąt pięć. Nazwiska tych samochodów widzicie teraz na ekranie. Oczywiście podobieństwo do samochodu Kena Blocka nie jest przypadkowe. E, bardzo prawdopodobne, że jest to easter egg, ponieważ końcem dwa tysiące czternastego roku, e, Ken Block urządził sobie pokazową jazdę tym samochodem po zamkniętych ulicach Los Angeles. Na filmik z tego wydarzenia jest na YouTube i ma już ponad trzydzieści sześć milionów wyświetleń. E, co do Tampy, to oczywiście największą zaletą tego samochodu jest drift. E, w tej dziedzinie Tampa w G T A jest bezkonkurencyjna, bardzo ładnie wchodzi bokiem w zakręty, łatwo się ją kontroluje, e, co oczywiście sprawia bardzo dużo frajdy. E, Tampa Drift ma bardzo dużą prędkość maksymalną jak na samochód muscle, e, dlatego w grze przypisano ten samochód do samochodów sportowych. E, również przyspieszenie jest ponadprzeciętne jak na klasę muscle. E, jednak przez to, że samochód przypisano do klasy samochodów sportowych, e, Tampę Drift można nazwać przeciętniakiem, ponieważ w tej klasie jest sporo samochodów lepszych od Tampy. Mm, Myślę, że tutaj twórcy mogli śmiało przypisać ten samochód do klasy muscle, ponieważ Blackfin, który jest w te-, który jest w tej klasie, e, ma bardzo podobne parametry. Tampa jak na te warunki jest dość droga, kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, no i można ją zakupić na serwisie internetowym. Ale sprawdźmy teraz, jakie modyfikacje ten samochód posiada. Do wyboru mamy pancerz, hamulce, silnik, klaksony, światła, w tym neony. Motywy malowania, mamy tutaj dwa motywy i jeden, y, z samym lakierem. Tablice rejestracyjne, lakierowanie, tutaj mamy dostępny kolor podstawowy oraz dodatkowy. Zawieszenie, skrzynię biegów, turbo, koła. No i na sam koniec szyby.
No jak widzimy, Tampa ma tutaj tych modyfikacji bardzo mało. E, mi osobiście tutaj najbardziej brakuje modyfikacji maski. No ale jesteśmy teraz samochód na trasie drag przy depot tuningu i zobaczmy, jakie czasy ten samochód osiąga. E, najpierw sprawdzimy Tampę Drift przed modyfikacją.
Keep on waiting. I keep on waiting. And I keep on waiting.
Tampa niemodyfikowana osiągnęła czas dziewiętnaście sekund i dwadzieścia dwie setne. No to teraz sprawdzimy samochód po modyfikacji. Tampa modyfikowana osiągnęła czas osiemnaście sekund i trzy setne. No to wpisujemy wyniki do naszych czterech tabel i porównujemy z wynikami innych samochodów. Mamy cztery tabele, dwie w klasie pojazdu przed i po tuningu i dwie ogólne też przed i po tuningu.
I keep on waiting.
Podsumowując, pierwszym plusem tego samochodu są bardzo dobre warunki do driftu. E, Drugim plusem są osiągi tego samochodu jak na klasę Muscle. E, Gdyby samochód był w tej klasie, to byłby w niej najlepszy, ale niestety Rockstar przypisał ten samochód do samochodów sportowych, a szkoda. Trzecim plusem są motywy malowania. E, Pierwszym minusem będzie przypisanie tego samochodu do klasy samochodów sportowych. E, W tej klasie Tampa wypada bardzo przeciętnie. E, Drugim minusem jest mało możliwości modyfikacji, naprawdę tutaj brakuje sporo tych możliwości tuningu. E, Wystawiam temu samochodowi słabą ósemkę ze względu na te warunki do driftu, ale w sumie się nie zdziwię, jak wystawicie niższą ocenę. Piszcie w komentarzach, na jaką notę wy oceniacie ten samochód. Jaki będzie kolejny samochód? To wszystko zależy od was. Napisz w komentarzu, który z tych dwóch pojazdów chcesz zobaczyć w kolejnym odcinku. Jednocześnie zagłosuj w ankiecie, która jest na grupie, a link do tej ankiety znajdziecie w opisie, aby wybrać dwa samochody do tego obrazka, który też pojawi się w kolejnym odcinku.
Keep on waiting for you.